Wieczory kabaretowe stały się już dobrą ornontowicką tradycją. Zainteresowanie gwiazdą trzeciego wieczoru, czyli kabaretem Młodych Panów, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. W półtora tygodnia sprzedaliśmy bilety na dwa występy. Nie dziwił nas więc pośpiech osób zajmujących miejsca na sali ARTerii. Każdy w ten wieczór chciał poprawić sobie humor zdrową dawką śmiechu.
Panu się nie będę denerwował, my się z moją puścili T V S, chłopie szlagry.
Ja?
My się potańcowali.
No nie, nie.
Co za co?
Co, co? Było co?
Nie wiem, może usnął. No, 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 no.
Nie, tam się go szkoli.
To idź mu to powiedz, mądry.
Dzień dobry.
Szczęść Boże się pyta.
Proszę?
Już nic.
E? Tylko tata sprawdzi, czy nie za gorąco, żeby nie poparzyć. To jest ważne.
Pokaż, pokaż te wynalazki.
Tu trochę i od razu wiadomo, czy może pić, czy nie może pić. No co tata Jasiowi całe mleko wypił?
Nie wypił, tylko sprawdził, czy dobre. Bardzo dobre. Jeszcze jedno poprosimy. Jasiu?
Halinka to przewidziała.
Ty byś w życiu nie przewidział.
Patrzę teraz.
Po to masz oczy. No. Teraz dostaniesz substytut. Przyjdzie mama, to ci da cyca.
No tak.
Chyba że fryzjer wszystko wyciśnie.
O, widzisz, my teraz państwo.
Mama się nie przyzwyczaja. Wrócisz do swojej, będziecie znowu panowie.
Proszę bardzo, dostaniecie ode mnie po liściu.
O, chodź, siądź do liścia.
Nie, ale chłopie, tu nie ma takiego liścia, co by mnie zakryło. Co to jest? Co to ma być?
O, jedź na dwa. Proszę. Ja będę taki troszkę skromniejszy, taki prototyp.
Ja będę... To się pomaja, chłopie, to się pomaja. Idź, idź stąd. Idź pieruński wężu, nie chcę tu.
Ewa! Ewa, weź jabłko!
Nie, nie chcę.
Ewa, weź jabłko!
Idź uciekaj do nory.
Dziękujemy Państwu bardzo za przybycie. Wystąpił Kabaret Młodych Panów. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego. Mateusz, Łukasz, Bartek i Piotrek za konsolą. Do zobaczenia. Dziękujemy.
Patrzcie tam jako.
Do zobaczenia.
Proszę bardzo, zapraszamy.
Po występie zmęczeni, ale zadowoleni artyści rozdawali autografy i udzielili nam krótkiego wywiadu.
Proszę. Proszę.
Co dla was znaczy być młodym?
Hmm.
Czuć się młodym przede wszystkim.
Tak.
Ja już zapomniałem, co to jest być młodym, nie wiem.
A ja jeszcze nie byłem starym, to nie wiem.
Ja myślę, że to jest kwestia właśnie samopoczucia i jeżeli bez względu na wiek, jeżeli ma się taką właśnie w sobie werwę i dobre nastawienie do życia, to się jest młodym.
Młodość jest w głowie.
No, bardzo ładnie jest.
A w plecach.
A nie w, a nie w stawach starych, zapleśniałych i kościach skrzypiących.
Widziałem już starych dwudziestolatków i młodych sześćdziesięciolatków, także to myślę, że to właśnie o to chodzi, że też gdzieś w sercu.
Czyli wy się czujecie młodo.
Tak.
Bardzo.
Tak mówią właśnie starzy ludzie, tak.
Naszą taką misją, którą sobie wymyśliliśmy, to, że chcemy być miejscem dla ludzi z pasją.
Mhm.
Śmiesznie brzmi, albo nie? Co dla was znaczy pasja?
Pasja to jest na pewno to, co my robimy.
I w moim przypadku też mogę powiedzieć, że pasja równa się kabaret.
Czyli robicie to z pasją, żyjecie tym,
Mhm.
Mhm.
sposób na życie ciężki,
Od wielu lat.
Nie byłoby nas tutaj w tym miejscu, gdyby nie, nie było pasji.
nie ciężki?
Tak byśmy się już dawno wysypali.
Znaczy myślę, że każda pasja, jeżeli ma być fajna i dobra i mieć dobre efekty, wymaga ciężkiej pracy.
Tylko, ma... Tylko Mateusz to robi dla kasy.
Tak.
Ale przynajmniej może kasa jest jego pasją.
Tak.
Tak, tak, tak.
Jak?
Tak, właśnie.
Zapewne.
Wydaję na lewo i prawo. To jest jego pasja.
A.
Jakoś to się tam uzupełnia.
Tak.
Super, no to ostatnie jeszcze wszystko dla kasy.
Ja wszystko robię dla kasy w ogóle. Wszystko.
Kabaret.
Urodziłem się dla kasy.
Przez kasę.
Przez kasę się urodziłem.
Za pieniądze.
Za pieniądze się urodziłem.
Super, no to coś fajnego dla mieszkańców Ornontowic, jak wam się tutaj podobało i tak dalej.
No oczywiście, że przyszli, że po pierwsze, że zaczęło się tutaj dziać otwarte tak fajne miejsce, zaczęły się fajne rzeczy dziać, więc myślę, że warto tutaj przychodzić.
Tak. Tylko na kabaret Młodych Panów nie przychodźcie, bo i tak nic nowego nie będą mieli do tego czasu.
Chyba że na jesień.
W listopadzie.
Co jogodum.
Słyszałam, że w listopadzie macie jakiś nowy materiał i
Tak, tak, będzie, będzie, nie, teraz już tak serio, jak, chociaż to w kabarecie nie powinno być serio, ale pracujemy nad nowym, nowym programem i zapraszamy bardzo serdecznie, jak się pojawimy tutaj jesienią.
Będzie, będzie. Do domu przychodzimy, siadamy do nowych rzeczy od razu.
Eee, I
specjalny śląski z tego co słyszałam.
tak, znaczy no nie będzie cały śląski, bo my zawsze to mieszamy, ale, ale
Tak, ale... Ale nie
A ile...
na...
będzie grane w Polsce, tylko będzie grane na Śląsku.
Ale będzie przede wszystkim z elementami nauki języka.
Tak.
Języka czy gwary?
A ile ludzi jest...
Gwary.
Gwary, przepraszam, gwary, gwary.
Ile ludzi tutaj mieszka?
Niecałe sześć tysięcy osób.
A ile tu jest miejsc?
<laughs> sto sześćdziesiąt?
Na sto sześćdziesiąt.
O, no to możemy tak na tydzień tu przyjechać i grać.
Mm.
Nie ma sprawy.
Po dwa koncerty dziennie i zostawimy sobie rzeczy.
I, i,
Podobało wam się?
O!
Tak.
I życzymy wam, żebyście wspierali wszystkich ludzi z pasją, którzy tutaj mieszkają.
I pracują.
E, tak, bo właśnie e,
Z takich czasami małych, niepozornych miejsc e, wywodzą się naprawdę wielcy ludzie, na przykład my.
Pan kamerzysta robi teraz tak zwaną jazdę kamery.
<laughs> Czyli z takiej małej...
Bo my działaliśmy sobie w też takim małym ośrodku w, w klubie Energetyka. Tam ktoś nam dał salę, dał nam miejsce i dzięki temu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Tak. Więc trzeba wspierać młodzież, nie tylko młodzież, ale wszystkich ludzi, którzy mają jakąkolwiek pasję.
Nie podcinajcie skrzydeł.
Czyli warto
Tak,
Nie
inwestować w ludzi z pasją.
bardzo.
podcinajcie skrzydeł ludziom młodym.
Tak.
Staramy się, staramy się.
No i życzymy wam dystansu do otaczającej was rzeczywistości.
I do Chudowa.
Uśmiech, uśmiech, uśmiech i jeszcze raz uśmiech.
Tak.
I dystans.
Pozdrawiamy wszystkich z Chudowa. Tam nie ma Domu Kultury chyba, nie? Tam na zamku zagramy.
Tam jest zamek i nic więcej.
Jak to mówi Kaczor, patrzcie tam jako. Do zobaczenia.
Ja.
Nie, przyjdźcie zaś.
I całusy dla pań. <laughs> Wielbicielek i tak dalej.
Uszczupki.
Serdecznie zapraszamy na kolejne spotkania z kabaretami w ARTerii.